Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Kochani bracia i siostry, nadszedł czas łaski, czas dla nas wszystkich. Zatem otwórzcie swoje serca i przyjmijcie to, co daje wam Bóg. Im więcej czasu spędzicie z Maryją, tym więcej łask spłynie na was i tych, których nosicie w sercu. Matka Boża, objawiając się w święto Niepokalanego Poczęcia, powiedziała: Dzięki modlitwie w tej godzinie ześlę wiele łask dla duszy i ciała. Będą masowe nawrócenia, a dusze zatwardziałe i zimne jak mur poruszone będą łaską Bożą i znów staną się wierne i miłujące Boga. Pan, mój boski Syn Jezus, okaże wielkie miłosierdzie, jeżeli dobrzy ludzie będą się modlić za bliźnich. Zatem módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka. Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiona do Ciebie, o Panno nad pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą, jako grzesznik, płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. Święta Maryjo, Bogurodzico Dziewico, obieram sobie dzisiaj Ciebie za Panią, orędowniczkę, patronkę, opiekunkę i matkę moją. Postanawiam sobie mocno i przyrzekam, że Cię nigdy nie opuszczę, nie powiem i nie uczynię nic przeciwko Tobie. Nie pozwolę nigdy, aby inni cokolwiek czynili, co uwłaczałoby czci Twojej. Błagam Cię, przyjmij mnie na zawsze za sługę i dziecko swoje. Bądź mi, Matko, pomocą we wszystkich moich potrzebach duszy i ciała.
Oddaję się Tobie, Maryjo, poświęcam Ci ciało i duszę moją, dobra wewnętrzne i zewnętrzne, nawet wartość dobrych uczynków moich, zarówno przeszłych, jak i obecnych i przyszłych, pozostawiając Ci całkowicie i zupełnie prawo rozporządzania mną i wszystkim bez wyjątku. Dziękujemy Ci za to, że prowadzisz nas bezpieczną drogą do swego Syna. Za to, że obecnością swoją ubogacasz nasz Kościół. Dziękujemy Ci za to, że uratowałaś wiarę i chrześcijańską kulturę narodu. Za to, że jesteś nam szczególną pomocą i światłem na naszej drodze. Dziękujemy Ci za to, że bronisz nas przed zobojętnieniem i niewiarą. Za to, że wspierałaś nas nieustannie w latach doświadczeń i niewoli. Dziękujemy Ci za to, że stałaś się ideałem i wzorem dla nas wszystkich. Za to, że jednoczysz w miłości i wierności nasze małżeństwa i nasze rodziny. Dziękujemy Ci za to, że jesteś naszą miłością, słodkością i nadzieją. Za to, że jesteś dla nas bramą niebios. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Drodzy bracia i siostry, spójrzcie na to serce, które tak bardzo kocha ludzi, podczas gdy większość z nich napełnia je niezwagami. Jeśli i dobrzy, i źli połączą się w modlitwie, otrzymają z tego serca miłosierdzie i pokój. Wkrótce ludzie poznają wielkość tej godziny łaski. Maryjo, Matko nasza, bądź zawsze przy nas i nigdy nas nie opuszczaj. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże!